Maciek, opowiedz o tej bramce strzelonej.
Witam wszystkich tutaj trenerów i, i Państwa. No, dzisiaj udało mi się strzelić bramkę u siebie. No, wykorzystałem świetne podanie Sebastiana Świerzbińskiego, no i wyszedłem w sytuację sam na sam i zdobyłem bramkę. Ta bramka cieszy podwójnie, ponieważ dzisiaj był bardzo ciężki mecz. Sobie zdawaliśmy tutaj z kolegami, że to będzie bardzo ciężki mecz i to taki mecz dla nas to wszystko, bo, bo chcieliśmy tutaj po prostu utrzymać się, zdobyć trzy punkty w tym meczu. I po prostu cieszę się, że w ogóle wygraliśmy ten mecz.
Czy to był ostatni twój mecz w Suwałkach? Jak twoje losy?
To znaczy, to, to znaczy nie wiem, no jeszcze został jeden mecz, zagram, zagram ten jeden mecz później, później dopiero będę wiedział co dalej, porozmawiam tutaj z działaczami Wigier na ten temat, na temat mojej przyszłości, jak oni to widzą, skontaktuję się ze swoim klubem, z którego jestem wypożyczony, no i zobaczymy, jaka będzie moja przyszłość.
Kończy ci się umowa?
R N P.